Ganiać. Bibi, chodź, chodź. Chodź, Bibitka, chodź szybciutko. Lolek, odejdź stamtąd. Nie. Odejdź. Zawołajcie Lolka. Bibi, chodź, chodź, chodź szybciutko. Chodź, koko, Edytka, chodź. To jest Edytka, ona się będzie nazywała Edytka. Bibi, dawaj.
Nie wiem, a ja się
Dawaj, kochana, pokaż, jakie ma skrzydła. Kochana, jakie ci cycki urosły. Słuchajcie, ja myślałam, że to gęsiora to gęś. Nic nie ma. To mi złamał. Co, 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 co? Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, Bibi. Dawaj na... O, tu koperek. Tylko proszę koperka mi tutaj, rzodkiewkę widzę, że już załatwiona. Chodź, dawaj. No Bibitkę na pewno ganiał Lorenzo. Ja widziałam po prostu.
Też się wydaje, że to
Tak. Lorenzo ganiał na pewno Bibitkę.
Chodź, chodź.
Dobra, słuchajcie, to co? Ja będę się zbierać.
Dobra, dobra, nie ma
Ja idę tam
Wszystko
sprawy.
ułożę, Maja, tak, wszystko Maja.
jasne. Hanny, Hanny kończy robotę, wy robicie to chcecie.
Tak jest. Tak jest.
Edyta wie, co tutaj działać. Mieszać ocet, pamiętać zwierzęta na kamień. Zresztą oni przyjdą, bo jak ich nie, nie dacie im najść, to będę wam przeszkadzać. To nie ma tak, że...
No to Edyta sama pójdzie, bo ten y, twój sąsiad powiedział, że nie mogę tam wchodzić na pożar.
Dobra, tylko jedź powoli.
Nie, no Edyta się już tym zajmie. Ty już masz tylko po... skończyć to, co jest, wiesz, do zrobienia.
Tak, tak, i pozagrabiam, pozagrabiam, tak.
Tak, zagrabić te drewienko i...
I dziękuję, Maja, że mi kupiłaś.
I się widzimy, nie wiem jak słyszymy się, bo ciebie jutro nie ma.
Jeżeli ten Stacho do mnie nie przyjdzie, to tu przyjadę.
No to czy jak Stacho nie przyjdzie, to przyjeżdżasz i, i kończysz ten, yy, malować dom.
No. Tak.
Słuchajcie, dajcie sobie też tutaj, przetrzyjcie to, nie? To jakąś szmatką. Bo tutaj, wiesz, wszystko łazi.
Dobrze, my se damy radę, nie martw się o to.
Biorę moją ryżową marynareczkę i jadę na kursy. Wszystko wzięłam, no widzisz, zapomniałam. I dwóch książek zapomniałam i zapomniałam czegoś tam jeszcze. Ja wodę bym wzięła ze sobą, bo ja mam długą drogę. Długa droga przede mną, słuchajcie. Na kurs. Do pana Artura. Oj, pan Artur jest specjalny, ja to powiem, ja to, ja to przyznam. Ja z wieloma osobami, które się zajmują y, ezoteryką i w ogóle wróżki, nie wróżki, wszyscy na kursach, ja wam powiem, i nikt tak od razu nie stwierdził w dwóch słowach określić mojej przeszłości. Także jadę. Pan Artur w ogóle fajnie opowiada o tym wszystkim, o, o energiach, no i to będzie przede wszystkim B H P, jak z nimi pracować, żeby sobie nie narobić. Słuchajcie, bierzesz od kogoś negatywną energię, no i co? Trzeba coś z nią zrobić, zneutralizować. O, tutaj słuchajcie, jak zwykle kociarnia. Tu jest ojciec, to jest najstarszy kot na podwórku z córką, córka w ciąży. Słuchajcie, Rambo i piratka, piratka też bez oka.
Nie ma Gieńka, są Gieńka w ogóle koty, one tutaj przesiadują. Edytka, uwaga, bo Rambo czy potrafi sobie, wiesz. O, i jest Roxanka.
Nie, to nie ja.
Roxanka, co ty robisz, dziecko? Oczywiście, łóżeczko, telefonik, to są dzieci, nowoczesne dzieci. O. Nie no, wasza generacja to tak, wiesz, robi właśnie. To nie?
Nie.
No jak? I cukiereczki, telefonik i oglądamy. No sobie jesteś sama, to co masz tu robić? Nie będziesz za gęsiami ganiać, nie? Dobra, ja jadę, wy sobie tutaj rządźcie. Zaprowadź babcię.
Segnale G P S interrotto.
O, zaprowadźcie babcię pod ten, ten, yy, pod... Yy...
Do klasztoru.
Tak, pod te drzewo, przecież to niedaleko, półtora kilometra na piechotkę albo nad Bug.
Wiem.
Jak prosto pójdziecie, Roxy, to dojdziecie do Buga.
Ja wiem, gdzie to.
Pójdźcie cały, cały, cały czas tak i jak wy ty wyjdzie, jak będzie droga, to wyjdź i dojdziesz do tego, i już będziesz tam przy tym drzewie. Tylko musisz iść cały czas prosto, wziąć tą ulicę tam. Chodź ci pokażę. Roxy, tu wychodzisz na główną ulicę i idziesz, wiesz, w prawo, znajdujesz taką drogę po drugiej stronie ulicy i idziesz cały czas brzegiem rzeki.
Ale ja wiem. Wiem.
I, wycho- i na pierwszym zakręcie zakręcasz i wychodzisz przy klasztorze.
No wiem.
Jabłecznej. To jest miejsce mocy. Nikt o tym nie wie jeszcze, no chyba wiedzą tylko, jaki tam ten dąb stoi, ale ja znam jeszcze lepszy dąb. Bez krzyży, bez różańców. No piorun w niego trzasnął, się rozwalił. Słuchajcie, no to jest miejsce super. Na jakieś interesujące spotkanie. Sabat. O. Sabat. Ojejciu. Słuchajcie, jadę. O, i krycha. Słuchajcie, chore te koty, niektóre zwierzęta. No i ze zwierzęta jak się ma, to trzeba je leczyć. Słuchaj! Giuseppe, Józeczek, co ty tam? Tu proszę nie tego. Kocie, kocie, wąt... Ja jest wątróbka kotu. Edyta, trzeba dać wątróbkę, bo on nic nie będzie chciał jeść.
Iwona, Sylwia. Bo moja mama... To jest moja mama.
Maja to już... Maja to wszystkie wie, które...
Edyta, wieczorem daj, dasz, dasz im tą wątróbeczkę, im pokroisz na kawałki i dasz im, bo czarny kot nie będzie nic jadł, on będzie jadł tylko coś takiego.
No kotom.
A nie będzie głodował, kurde.
Przecież ja wiem.
Niech wodę pije przynajmniej. <laughs> Się odwodni. Z, z głodu nie zdechną. No najwyżej myszy przynoszą, ptaszki.
No raczej nie Maja.
Na wycieraczce są. Z rana.
No. To łóżka wnoszą.
Maja, te koty więcej zje...
Czasami potrafię do łóżeczka wsadzić myszkę. Takim, ale jak ciebie lubi, bo jak cię nie lubi, to ci żadnej myszy nie przyniesie.
Maja, te koty...
Naprawdę.
Maja, ten kot jeden z drugim więcej zje niż ty.
No kosztują mnie na pewno więcej niż ja, bo ja jakoś sobie daję radę.
Mój telefon chyba.
A jednak, bo ja tutaj, wiesz, to zasadziłam, coś będę jadła.
No odbieraj, mamo.
Ja jadę, papa!
To otworzę ci bramę, idę Maja, otworzę ci bramę.
O, nie.
Co?
Zamknij bramę za mną, bo ja się zaparkowałam na tym na wierzchu.
Albo odbierz, ale będziesz płacić też.
Aha, dobra.
To czyli co, jak ciebie nie, jak nie da, jak, jak, jak nie będziesz miał tej e, roboty.
A drzwi.
Tak, bo to u mnie w domu ta robota, to nie, że gdzieś z tego. Dobra, to idę ci tam tego.
Dobra.
Pomóc ci, a prawda, z petem to ci jeszcze, żeby ci nic nie...
Nie, nie, ja sobie dam radę. Wiesz co, ja mam w ogóle dwie torby do zabrania. Gdzie jest druga?
Słucham?
Miałam dwie torby. Gdzie jest ta Diora? Ty, a gdzie mam torbę moją? Zostawiam ją w domu, czy gdzie? A nie, tu chyba na stole.
Bo w domu. Jedź do samochodu, zaniosłaś już.
Nie, mam jeszcze tkalny, niech to... To ja mam dwie torby. Moja torebka Diora, no i co mi na tej wsi z tej torebki Diora? O kurde. Mam Dior, Rosella z Pomantią, no to pewnie po jakimś ogromnym winie. Dałam go Wigienkowi, pewnie jeszcze stoi. Prosecco. Dobra.
Prosecco, jedź powoli.
Jedziemy, torba Fendi. Dobra, do Warszawy jestem akurat.
Dobra.
Nóżki, łapki zrobione.
Dobra.
Przecież kurde, brud pod paznokciem.
Trzymaj się.
No, ślicznie wyglądasz.
Jedź powoli.
<laughs> Po tych winog wi winogronkach skupcie.
Jedź powoli. I do...
Ale to też będziecie miały brudne łapki, jak te winogronka będziecie skubać.
Nie. Przecież mam rękawiczki.
A. Dobra, dobra, narazka.
Że są gumowe rękawiczki.
Narazka, narazka.
Dobra, powoli jedź.
Ja, no pewnie, bo ja, ja, nie be, ja nie będę płacić za benzynę podwójnie.
Tak.
Im wolniej jadę, tym wiesz, dalej dojadę.
No to wiadomo, jak, Maja, jak wolno jedziesz, no to więcej masz spalania.
No tak, ale to wiesz, to kosztuje. No to im wolniej jadę, tym oszczędzam.
Ile on ci żre na, yy, w trasie?
No szle, jak będę jechała sto osiemdziesiąt, to na sto procent zeżrę. A gdzie ja mam się tak rozpędzić tam, jak tu pełno, wiesz, lasów, że jakieś zwierzę zabije. Na sto procent je zabiję, jak jem walnę tą, tam, tym. Dobra, bociany se poleciały do ciepłych krajów.
A wiesz, którędy on gdzieś wychodzi? Patrz, już teraz kombinuję i teraz tutaj.
Tutaj, tutaj. No ale jak ja jadę, ty masz być grzeczny, masz pilnować, masz kunę, kunę gonić. Nie, że ty się źle czujesz, bo cię kleszcze pogryzły.
Chodź tu, Lole, Lolesław.
Nie, nie, kochany. Na kleszcze też ty powinieneś być uodporniony. sześćset pięćdziesiąt złotych mnie kosztowało to. Kochany. Dali ci zastrzyk.
O, dyni, jeszcze dynie nie wziąłem wszystkie, prawda, Maja?
Daj buziaczka, buziaczka, chodź daj buziaczka, buziaczka. Jedziesz ze mną i jedziesz, to buzi... Zabieraj jeszcze dynię. I zabieraj gnojka, zabieraj Lorenza.
Czekaj, czekaj.
Musisz go na ręce zabrać. Zostaw te dynie, ile tam tych dyni zostało? Wrzuć mi je z tyłu, wrzuć mi je z tyłu. Do samochodu.
To do Wawy je zawieziesz?
Tak. Chciały, one chciały tam jechać. Do Warszawy zawiozę dynię. Słuchajcie, to było... A moje jeszcze nie urosły. O, jakie ładne. To dwie są.
Trzy, bo jedną już zdjąłem.
A no to wrzucaj na tył i dobro, na pakę.
Tak?
Tylko psa później na, na ręce bierz i zabierajcie go.
Dobra.
Moja mordunia, to, to, to buziaczku daj szybciutko, daj buziulka. No co ty, no daj. Chodź, nie możesz ze mną jechać, nie możesz, bo jedziemy. Ja wiem, głodny jesteś. Dadzą jeść, chodź. Dadzą ci jeść. Buźki dawaj, dawaj buziaczko, buziaczek mój, buziaczek, buź, chodź. Chodź, Oluń, do domu, chodź.
Już go zabieram, Maja.
Hmm. Chodź. No psinka, no co ci? Ty jaki on smutny, że ja jadę, zobacz go.
Dobra.
Teraz sceny będzie robił, bierz go na ręce i go nieś do domu. Nie, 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 dawaj, dawaj, dawaj tutaj. Dobra, poczekaj, tylko ja wyjadę i najwyżej go później za, zabierzesz.
Dobrze.
Dobra.
Słuchajcie. No tu się zaczyna, że ja kluczy nie wzięłam. O Jezu, zostawiłam, też muszę usiąść, uśmiechnąć się. Ty, zapomniałam kluczy, zostaw go, zostaw, bo ja muszę teraz usiąść, uśmiechnąć się, to tu jest cały, wiesz, rytuał do odprawienia, żeby się dobrze podróż udała. To czyli, że muszę się zatrzymać.
To ty masz takie samo jak ja przesądy.
Nie, zapomniałam kluczy.
Nie, nie, przepraszam, tak powiedziałem, że jak się gdzieś jedzie, to trzeba usiąść.
Jak się wrócisz?
No jak się wrócisz, tak usiąść trzeba, tak.
Tak, o, zobacz, jaki mam tutaj dzwoneczek. To jest tak stary kamień.
Pokaż.
Słuchajcie, to jest taki talizman. On ma tyle lat i wiesz, on to jest ósemka z... A pszczoły tak latają. Wiesz, one w ósemkę latają. Tylko z pszczoł to trzeba było dokarmiać. Wiesz, co to jest z pszczołami? To był na razie wydatek. No co to tak brzmi? Co te moje pszczoły? Tak spokojnie, bo dup, pogoda do dupy. Pokaż.
Jak one, jak one są, są, tylko że one teraz nie będą się fruwać, bo...
Co? Słychać. Nie, niech sobie nie fruwają. Edyta, zapomniałam kluczy, teraz muszę sobie usiąść, popatrzeć się w lusterko, uśmiechnąć się, policzyć do dziesięciu.
Ona to samo ma.
Jak się wracasz, to tak to jest.
A co się wróciłaś?
No bo zapomniałam kluczy.
Do samochodu?
Tak, byłam przyczepiony do, z tymi do domu.
A!
<laughs> O, jaki piękny klucz mam, słuchajcie. Ja nie będę pokazywać tu tych schodów obitych.
Tu do tego, do, do tych wodę nalać, tak?
Co? Do winogron, tak, wody i cukru.
Do. A.
Ale macie w lodówce taką butelkę z y, plastikową z cukrem, to wejcie to.
A, dobra.
Nie dawajcie świeżego cukru, to jak... O, zobacz, spadło wszystko, spadło, zobacz. A nie, to Halny wrzuca je.
O Jezu.
No jak tak?
Halny się przestraszyły.
A my myślę,
Kto?
No dziewczyny.
kurwa, wszyscy.
Jak się przestraszyły?
O Jezu, weź, kury.
Że kury przygniotło. Nie, ty musisz się o to postarać, słuchaj. Przy, ma, przez, później mi przestawisz te pieńki?
Które pięki?
No pieńki przynajmniej te mniejsze, te, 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 te dwa rządki.
Żeby tutaj przy tym były.
Tak, żeby trzymały od dołu, wiesz.
Dobra, dobra. Dobra, dobra.
Tamtych już wielkich nie będziesz nosił, ale tą, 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 tą. Ile tu tych pieńków sobie zostawiam, ile tutaj krzesełek będzie, ile tu będzie można siedzieć, nie? Malowanie jeszcze tutaj wnuczka mi namalowała, się podpisała, tu ma być łazienka i letnia kuchnia. W szuwarach. <laughs> To był basen, ale to teraz kaczki i gęsi korzystają. Trzeba będzie to wyszorować jakimś domestosem czy czymś ten basen.
Co? Nie gwizdnęłaś mamie zapalniczki, bo ona już szuka
Ten, ten?
Nie, chyba?
żółtej, bo je to jej jakaś dobra zapalniczka.
To tutaj jest jakaś. O nie!